Jeśli chcielibyście poprawić swoje umiejętności w World of Tanks, serdecznie polecam bitwy treningowe. Znajduje się tu wiele graczy, którzy chętnie wam pomogą.
To nie.
No to jest mega argument, bo jest wysoko.
Halo, siemanko. Podszkolicie mnie?
Pewnie, stary, wbijaj.
Zobaczmy, co mi przygotowali. Siemanko, co robisz?
Siemanko, pokazać ci trika?
Jasne.
To ci pokażę tylnego side scrapa. Najpierw przyklejamy się tyłem do jakiegokolwiek budynku.
O.
Potem obracamy działo w ten sposób, żeby zaświecić przeciwnika, a potem robimy delikatny kąt, żebyś ty się mógł odbić, a ja strzelam do ciebie za darmo. Zapraszam do Setara, pokażę ci kolejnego trika.
Okej. Jasne, dzięki. Siemanko, co tu robisz?
Cześć, cześć. Wiesz co, używam sobie double busha. Zobacz, jak krzak jest nieprzeźroczysty, to możesz strzelać przeciwników bez spota.
O, ciekawe.
Zapraszam teraz do Wilczura, on ci powie coś o hitach.
Dzięki. Siemanko, czego mnie dziś nauczysz?
Siemano, nie wiem, czy wiedziałeś, ale strzelając z pocisków kumulujących musisz uważać na przeszkody takie jak na przykład murki, bo przez nie hity po prostu nie przechodzą. Przyjrzyj się. Pocisk cię zatrzymał, nie przeleciał dalej.
O! Ciekawe, dzięki.
Pewnie.
Po więcej porad zapraszam na kanał Michal4c. <laughs> Nie, kurwa. <laughs> Dobra. Uff. Jeszcze... Kurwa, jeszcze raz. Jeśli chcielibyście poprawić swoje umiejętności w World of Tanks, polecam serdecznie bitwy treningowe. Znajduje się tam bardzo dużo graczy, którzy czekają, żeby wam pomóc.
Z nim
I wtedy
Ja na
multi-showem 1v1 i
zobacz.
kopalniach grałem i pojechałem na heala wtedy.
go zabiłem, to nie jest <laughs>
<laughs> Dobra, zrobimy tutaj cięcie.
Rozjebałem nim multi-show 1v1.
Zrobimy graczy, którzy chętnie was poduczą.
W ogóle VK jest gitem chyba na
Serio, Erlowski, Erlowski.
Halo?
Zaznaczył tam trochę.
tej mapie.
Siemanko, poduczycie mnie czegoś?
Jasna sprawa, zapraszamy.
Kurwa, co ty powiedziałeś teraz? Dobra, jeszcze raz.
Jasna sprawa, zapraszamy.
Nie no, ej Fralox, ty tak sabotujesz, <laughs> że to jest chuj.
Dobra, gotowi?
No.
No.
Jeśli chcielibyście poduczyć się grać lepiej w... Nie. Jeśli chcielibyście nauczyć się lepiej grać w World of Tanks, serdecznie polecam bitwy Kurwa, gówno polecam. Polecam serdecznie bitwy treningowe. Znajduje się tam bardzo dużo graczy, którzy chętnie wam pomogą.
Na dychach to może ci na
No, no.
Serio?
chwilę pojechać, ja to kiedyś wygrałem.
Ale... Ja nie mogę wytrzymać, kurwa.
<laughs>
Ninjago, ninjago!
My chyba cięcie będziemy musieli zrobić, bo ja nie wyrobię.
<laughs> To tak.